Jeżeli pięćdziesięcioletniego mężczyznę po przebudzeniu nic nie boli, to znaczy, że ten mężczyzna nie żyje. Róża jest piękniejsza niż kapusta, lecz zupa z róży jest gorsza niż kapuśniak. Gdy wieją wichry zmian, jedni budują mury, inni budują wiatraki. Nie możesz zatrzymać żadnego dnia, ale możesz go nie stracić. Nie bij muchy, która siedzi na głowie tygrysa. Jeśli chcesz być szczęśliwy przez chwilę, napij się wina, jeśli chcesz być szczęśliwy przez rok, ożeń się, jeśli chcesz być szczęśliwy przez całe życie, zostań ogrodnikiem. Nie możesz uniknąć tego, że ptaki trosk i zmartwień fruwają nad twoją głową, ale możesz nie pozwolić im zbudować gniazd w twoich włosach. Od cudzego zdania lepsze jest własne doświadczenie. Jeżeli nie przyznajesz się do błędu, to popełniasz błąd drugi. Wszyscy ludzie są mądrzy. Jedni przedtem, inni potem. Nie kłóć się z głupim, bo postronni nie zauważą różnicy. Grzech zatruwa rozkosz, namiętność ją niszczy, umiarkowanie zaostrza, niewinność oczyszcza, czułość podwaja. Gdy nie masz nic do ofiarowania, ofiaruj uśmiech. Można utopić rozum w winie, ale nieszczęścia utopić się nie da. Błąd chwili staje się troską całego życia. Ludzie, chociaż nie dożyją nawet stu lat, to jednak stwarzają sobie troski na całe tysiąclecia. Istnieje tylko dwóch dobrych ludzi. Jeden zmarł, a drugi się jeszcze nie narodził. Pewien mąż tak kochał swoją jednooką żonę, że sądził, iż wszystkie inne kobiety mają jedno oko za dużo. Największym grzechem jest nie uratować ginącego życia. Śniadanie zjedz sam, obiadem podziel się z przyjacielem, a kolację oddaj wrogowi. Jeżeli zbłądzisz, nie oskarżaj o to nieba. Jeżeli się potkniesz, nie oskarżaj o to ziemi. Najwięcej czasu ma człowiek, który niczego na później nie odkłada. Biedny boi się krewnych, a bogaty złodziei.